Dzień dobry. Jakieś dwa tygodnie temu nagrywałem tutaj odcinek z podsumowaniem rynku transferowego, okienka transferowego w rozgrywkach La Liga i ten odcinek został przyjęty całkiem pozytywnie, więc uznałem, że do zamknięcia tego mercato będę nagrywał takie cotygodniowe, co dwa tygodnie właśnie update'y, czyli taki przegląd, co dzieje się w poszczególnych klubach. A im bliżej końca okna, tym będzie działo się więcej, ponieważ dzisiaj kluby La Liga znajdują się tak daleko w tym łańcuchu pokarmowym, że muszą poczekać przede wszystkim, aż ruszy cała karuzela związana z Premier League, Arabią Saudyjską, w dalszej kolejności z innymi ligami M L S, Liga Francuska i tak dalej, żeby pewne ruchy się dokonały, aż poszczególni piłkarze na przykład pospadają do Ligi Hiszpańskiej. Brzmi to brutalnie, ale niestety tak to w tym momencie wygląda. I jest jeszcze jedna zmiana, jeśli chodzi o podejście do transferów w Hiszpanii. Mianowicie ja zawsze byłem zaskoczony, że tak niewiele miejsca poświęca się na Półwyspie Iberyjskim tej kwestii Financial Fair Play o tyle, że my permanentnie toczyliśmy te wszystkie dyskusje a propos tego, że te decyzje Javiera Tebasa, to uniemożliwienie klubom przeprowadzania transferów w powiedzmy normalnych okolicznościach, że to kiedyś może zemścić się na lidze hiszpańskiej, a w Hiszpanii wszyscy podchodzili do tych kwestii tak bardzo lajtowo, na zasadzie okej, te kluby nie upadną i w sumie ten temat rzadko był podnoszony. A tutaj nagle się okazuje, że jesteśmy za połową okienka, zbliża się koniec okna i coraz częściej dyrektorzy sportowi, czy to Betisu, czy Sewilli, ale też z Atletico zauważają, że coś tu mimo wszystko jest nie tak, że tak to nie powinno wyglądać. Podnoszone są też takie argumenty w stylu, że okno transferowe powinno się zamykać dokładnie w tym momencie, kiedy startuje sezon La Liga, natomiast to jest absolutnie nierealne, więc moim zdaniem po tym oknie, które wygląda strasznie biednie, jeśli chodzi o kluby La Liga, dojdzie rzeczywiście do takiej konkretnej dyskusji, w której kluby La Liga wymuszą na Javierze Tebasie, który przecież ich reprezentuje de facto jako szef La Liga, zmiany i znaczące poluzowanie tych zasad Financial Fair Play, bo naprawdę, słuchajcie, to jest niepokojące, że człowiek na przykład czyta o takim Villarrealu i informację o tym, że Dani Parejo zarabia trzy miliony euro netto, Dani Parejo jest piłkarzem niezwykle istotnym dla tego klubu, no ale gdyby odszedł, to byłby wielki luz właśnie dla listy płac. No okej, ale gdzieś ta jakość mimo wszystko musi być tutaj zachowana i na przykład takie Atletico bardzo chętnie sprowadziłoby Piera Emila Højbjerga, który moim zdaniem byłby naprawdę interesującym posunięciem i dużym wzmocnieniem. Natomiast w tym momencie te ręce jednak działacze Atletico mają związane. A jak to wygląda, jeśli chodzi o inne kluby? Przede wszystkim z Barceloną oficjalnie pożegnał się już Frank Kessie, który przeniósł się do Al-Ahli, do klubu z Arabii Saudyjskiej i to jest taka transakcja, do której trzeba się przyzwyczaić. To znaczy, oczywiście Barcelona powinna zarobić więcej na tym piłkarzu niż kilkanaście milionów euro, albo inaczej. Na piłkarzu generalnie o takim postrzeganiu na rynku Barcelona powinna zarabiać dwadzieścia do dwudziestu pięciu milionów euro. Natomiast trzeba się przyzwyczaić do takich transakcji. Pojawiły się jakieś plotki gdzieś w katalońskich mediach, że Frank Kessie był nie do końca zadowolony z tego, że Barca w taki sposób go potraktowała, mówiąc wprost, jak taki towar, który przyjęła na chwilkę, a później sprzedała dalej. Natomiast dzisiaj piłkarze podpisujący kontrakt z Barcą muszą mieć świadomość, że będą tak traktowani, że to jest ryzyko jednak wpisane w ich zawód, że z jednej strony to jest dla nich kapitalna szansa, żeby wpisać sobie Barcelonę w C V, pomieszkać w świetnym mieście i pograć w fajnej drużynie, natomiast z drugiej strony Barca dzisiaj ma taką sytuację finansową, że nie może na nikogo czekać i tak jak, nie wiem, poszczególne kluby mogą przetrzymywać w kadrach piłkarzy, którzy się nie sprawdzają rok, dwa lata i czekać, że może eksplodują. Barcelona nie ma na to czasu, dlatego jeśli jakiś piłkarz trafi do Barcy i sprawdzi się średnio albo się nie sprawdzi, to musi liczyć się z tym, że błyskawicznie zostanie sprzedany na przykład do Arabii Saudyjskiej po to, żeby Barca miała właśnie zysk na czysto. I to dotyczy nie tylko tych piłkarzy, którzy się nie sprawdzają w Barcelonie, no bo Kessie kompletnie do tego zespołu nie pasował, ale też to piłkarze, którzy mogą w tej Barcelonie się sprawdzić, a przychodzą za darmo, typu na przykład taki Andreas Christensen, który znacząco w trakcie tego ostatniego sezonu podniósł swoją wartość i też mógłby da- dać Barcelonie bardzo dużo zarobić. Więc taka jest sytuacja finansowa. Ktoś może powiedzieć, że to nie do końca przystoi klubowi właśnie tego wymiaru, tej wielkości jak Barcelona, żeby tak postępować. Natomiast w tym łańcuchu pokarmowym, jeśli chodzi o finanse, Barcelona jest tam, gdzie jest i musi szukać kasy gdziekolwiek się da. Gigantyczny ruch w tym oknie mamy w Almerii, czyli w klubie, którego właścicielem jest szejk, czyli w klubie, który powinien mieć pieniądze do wydania, ale pamiętamy, jak to wyglądało jeszcze w poprzednim sezonie. To znaczy działacze Almerii mówili, że rozmawiają z piłkarzami, a koniec końców niewielu tych piłkarzy sprowadzili, no bo wiadomo, Financial Fair Play nie pozwoliło. Natomiast Almeria sprzedała do Atalanty za około trzydzieści milionów euro El Bilala Touré i dzięki temu Almeria siłą rzeczy ma pieniądze do wydania i Almeria te pieniądze wydaje. Ale zanim przejdę do piłkarzy, którzy przenieśli się właśnie do zespołu Vicente Moreno, warto zwrócić uwagę na to, jak, jakim fenomenem stała się Almeria, jeśli chodzi o budowanie napastników. Mianowicie Darwin Núñez, który grał na poziomie Segunda División w Almerii, Umar Sadiq i El Bilal Touré pozwolili Almerii zarobić osiemdziesiąt dwa i pół miliona euro, więc dzisiaj jeśli jakiś napastnik zastanawia się, do jakiego klubu powinien trafić, to jak najbardziej powinien rozważać właśnie Almerię. A kto do Almerii się przeniósł? Przeniósł się Edgar Gonzalez, czyli środkowy obrońca bądź defensywny pomocnik z Betisu, który moim zdaniem będzie bardzo dużym wzmocnieniem, bo dla mnie to jest piłkarz naprawdę na top dziesięć Primera División spokojnie, ale też Almeria wzmocniła się kolejnymi zawodnikami, takimi jak na przykład Dion Lopy, który kosztował sześć i pół miliona euro. Ta kwota może dobić do dziesięciu milionów euro. To jest senegalski defensywny pomocnik z Reims, czyli z tego klubu, z którego wcześniej do Almerii trafił El Bilal Touré. Taka kwota, sześć i pół miliona euro, jak na kluby Primera División, w tym oknie naprawdę robi wrażenie. Ale to jest nie koniec, ponieważ w Almerii Zameldował się także Sergio Arribas za osiem milionów euro. I to jest transfer, na który szczególnie warto zwrócić uwagę, ponieważ Arribasem interesowało się mnóstwo klubów Primera División. Mówiło się nawet o kilkunastu klubach. Z czego to wynika? No wynika to oczywiście z tego, że choć Sergio Arribas już rozegrał dziesięć meczów na poziomie La Liga, to jest piłkarzem dwudziestojednoletnim, który w rezerwach Realu Madryt był niesamowitą gwiazdą i chociażby w ostatnim sezonie na trzecim poziomie rozgrywkowym strzelił osiemnaście goli i zaliczył siedem asyst. W poprzednim jeszcze sezonie strzelił piętnaście goli, zaliczył siedem asyst. Rezerwy Realu Madryt miały to do siebie, że dało się tam znaleźć wielu piłkarzy, którzy już nadawali się, może niekoniecznie, żeby regularnie grać w Primera División, natomiast żeby przynajmniej przejść właśnie taką weryfikację. I skoro te rezerwy nie awansowały do Segunda División, no to stało się też jasne, że wielu tych piłkarzy trzeba będzie gdzieś poumieszczać, żeby faktycznie przekonać się, jaki prezentują poziom, na przykład Carlos Dotor, który przeniósł się do Celty Vigo. Natomiast Sergio Arribas jako gwiazda to jest na pewno taki zawodnik, którego szczególnie warto śledzić. No i do Almerii może trafić także bramkarz i prawdopodobnie będzie to bramkarz uznany, bo tutaj wymienia się Dominika Liwakowicza, który był łączony z Villarrealem. Natomiast Villarreal nie mógł dogadać się z Dinamem Zagrzeb w sprawie kupna bramkarza reprezentacji Chorwacji. Mówi się o Luisie Maximiano z Lazio, który wcześniej był prawdziwą gwiazdą Granady, ale także o Jeremiasie Ledesmie z Cadiz. I ten ostatni piłkarz był wyjątkowo zdeterminowany właśnie, żeby odejść do Almerii. Odrzucał oferty z Cadiz. To byłaby katastrofalna wieść właśnie dla samego Kadyksu, gdyby Ledesma pożegnał się z tym klubem, ponieważ już najbardziej wartościowy piłkarz tej ekipy, czyli Pacha Espino, przeniósł się do Rayo Vallecano. Drugi najbardziej wartościowy był właśnie Conan Ledesma. Gdyby jeszcze on odszedł, no to byłaby oczywiście hiobowa wieść dla Kadyksu. Real Sociedad błyskawicznie zareagował na fiasko związane z brakiem ściągnięcia Aleksandra Sorlotha. To znaczy władze Realu Sociedad do końca miały nadzieję, że uda im się pozyskać definitywnie norweskiego napastnika, który w ostatnim sezonie bardzo dobrze spisywał się właśnie w barwach tego baskijskiego klubu. Ostatecznie, o dziwo, zupełnie nieoczekiwanie Sorloth wybrał Villarreal, o czym mówiłem w ostatnim odcinku. Więc Real Sociedad poszedł podobną drogą i ściągnął kolejnego piłkarza z Lipska, wypożyczonego z Lipska, czyli Andre Silva. Jaka jest różnica? Różnica jest taka, że Andre Silva wydaje się być lepszym piłkarzem niż Sorloth, być może paradoksalnie, że Andre Silva wydaje się być piłkarzem bardziej przystosowanym właśnie do gry w lidze hiszpańskiej. On już występował zresztą w barwach Sewilli ładnych kilka lat temu, kiedy w sezonie osiemnaście dziewiętnaście strzelił dziewięć goli. Wtedy zdobył w ogóle hat-tricka w debiucie z Rayo Vallecano i to był pierwszy hat-trick debiutanta w La Liga w ogóle od czasów Romario, czyli dokonał rzeczy wielkiej. Natomiast Andre Silva ma to do siebie, że jest piłkarzem wybitnie nieregularnym, jeśli chodzi o zdobywanie bramek. To znaczy jest takim piłkarzem, któremu Od, od zawsze praktycznie wróżono wielką karierę, że to będzie ta prawdziwa dziewiątka, na którą czekała reprezentacja Portugalii. No i tak, w F C Porto oczywiście był gwiazdą, później był transfer do Milanu, dwa gole w dwudziestu czterech meczach, spróbował się odbić w Sewilli, poszło powiedzmy tak w kratkę, następnie był Eintracht, gdzie stał się gwiazdą i na przykład w rozgrywkach dwadzieścia dwadzieścia jeden strzelił dwadzieścia osiem goli i w ogóle w stu dwudziestu jeden meczach w Bundeslidze strzelił pięćdziesiąt pięć goli, co oznacza bardzo dobry wynik, ale już na przykład w poprzednim sezonie w barwach Lipska w Bundeslidze zdobył zaledwie cztery bramki w trzydziestu jeden meczach, więc widać tutaj, Bardzo duże różnice pomiędzy poszczególnymi sezonami. Na pewno Andre Silva jest napastnikiem, który najlepiej będzie się czuł w systemie z dośrodkowaniami, ze skrzydłowymi, gdzie kluczową rolę odgrywają właśnie ci boczni pomocnicy. I to może być problem, ponieważ Real Sociedad raczej tak nie gra. Real Sociedad raczej grał do tej pory w ten sposób, że starali się grać diamentem, dużą liczbą środkowych pomocników, po to, żeby robić przewagę właśnie w środku pola. I nie do końca Andre Silva do tego mógłby pasować. Natomiast z drugiej strony bierzemy pod uwagę też cały kontekst, Ligę Hiszpańską, Portugalczyk w Hiszpanii, fakt, że Real Sociedad jest kapitalnym klubem, perspektywę gry w Lidze Mistrzów, więc być może faktycznie to jest to miejsce na ziemi, w którym odbuduje się i faktycznie zbuduje się jako taki w pełni klasowy napastnik Andre Silva. Ja uważam, że Silva jest piłkarzem, który ma po prostu znacznie więcej atutów niż Aleksander Sorloth, na którego taką prawdziwą eksplozję w top pięć lig europejskich trzeba było czekać do poprzedniego sezonu, a wcześniej praktycznie każda weryfikacja, czy to w Premier League, czy w La Liga, czy w Bundeslidze była negatywna, a u Andre Silva jest tak, o. U Sorlotha było źle, dół, aż nagle góra. No i mówi się też o tym, że Real Sociedad zamierza skorzystać z rynku angielskiego, wymienia się w kontekście przyjścia na Estadio Anoeta Kierana Tierneya czy Donny'ego van de Beeka i wydaje mi się, że kluby występujące w europejskich pucharach i występujące także w Primera División mogą sobie otworzyć właśnie takie okienko, czyli ściągać piłkarzy niechcianych w Premier League, ale takich piłkarzy powiedzmy w miarę klasowych, takich piłkarzy jeszcze spokojnie do odbudowania na wysoki poziom. Zobaczymy, czy uda się przeprowadzić te transfery. Jeśli tak, to na pewno pojawi się oddzielny odcinek. Sevilla szybko wzmocniła się Federico Gattonim i Adrią Pedrosą. To byli piłkarze ściągnięci jeszcze przez Monchiego, ale oni dzisiaj przekonują. My nie jesteśmy piłkarzami Monchiego, tylko piłkarzami Sevilli. Pojawił się nowy dyrektor sportowy Victor Orta i on przeprowadził swój pierwszy transfer. I tym pierwszym transferem Victora Orty był Djibril Sow, czyli do niedawna gwiazda Eintrachtu Frankfurt. To jest oczywiście środkowy pomocnik, który może zagrać jako szóstka i jako ósemka. W jaki sposób Orta argumentował trans- ten transfer? W taki sposób, że zwykle kiedy on ruszał na rynek, to widział takich piłkarzy bardzo jednoznacznie sprofilowanych, to znaczy piłkarzy, którzy, których można było określić albo jako typową szóstkę, która na przykład trzyma pozycję, albo typ, typową ósemkę box to box. A Djibril Sow potrafi zagrać i tak, i tak. José Luis Mendilibar jest trenerem, który przyzwyczaił nas do gry z dwójką środkowych pomocników i to mają być środkowi pomocnicy wybiegani bardzo mocniej fizycznie, wygrywający pojedynki z ciągiem na bramkę. Oni nie muszą strzelać bardzo dużo goli, ale mają rzeczywiście biegać w pionie cały czas. Na tyle, na ile będzie to możliwe i Djibril Sow jest na pewno takim piłkarzem. Dlaczego Sevilla tak bardzo walczyła o tego zawodnika z Lazio, bo wygrała rywalizację z Lazio właśnie o Szwajcara? No dlatego, że Fernando jest już piłkarzem wiekowym. O Fernando mówiło się w kontekście powrotu do Ligi Brazylijskiej, natomiast Sow może zagrać oczywiście i jako Następca Fernando, jako szóstka i jako piłkarz, który może go po prostu uzupełnić. W każdym razie na pewno to jest bardzo jakościowe wzmocnienie, ponieważ Djibril Sow był wyróżniającym się piłkarzem, wiodącą postacią w Eintrachcie Frankfurt. Z niebywałym cyrkiem mamy do czynienia w kontekście Walencji, czyli w sumie nic nowego. Można powiedzieć tradycyjny krajobraz dla klubu ze Stadio Mestalla. Nawet zastanawiałem się, czy nie nagrać już teraz oddzielnego odcinka na temat Walencji, ponieważ tam się dzieją rzeczy dantejskie. Walencję wzmocnił do tej pory jeden piłkarz, czyli Pepelu z Levante. Oprócz tego z Walencją dogadało się dwóch piłkarzy, to znaczy Selim Amallah, reprezentant Maroka ze spadkowicza Realu Valladolid, i Sergi Canos, który znany jest z występów w Brentford. I teraz problem polega na tym, że do Realu Valladolid za Amallaha miał przejść Marcos André, czyli totalny niewypał napastnik Walencji, który nie strzelał goli i który miał tam wrócić. Problem polegał na tym, że Peter Lim nie zgadza się na wypożyczenie André, wyłącznie sprzedaż za kilka milionów euro. Oprócz tego Sergi Canos uznał, że przyleci do Walencji, że przejdzie testy medyczne, mało tego, że dołoży z własnej kieszeni dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro po to, żeby podpisać kontrakt z Walencją i cały czas nie wie, na czym stoi. Już teraz mówi się o tym, że Sergi Canos może przyjąć ofertę z Nottingham Forest, ponieważ kończy mu się po prostu cierpliwość. Wiecie, na czym polega problem? Że mówimy tutaj o kwocie na poziomie kilkuset tysięcy euro, a Walencja oferuje Brentfordowi jedynie jakieś bonusy plus procent od kolejnej sprzedaży. Rozumiecie, o czym mówię? O kwocie kilkuset tysięcy euro. To potencjalnie może być największe wzmocnienie Walencji, ten wspomniany Canos. I wszystko rozbija się o kilkaset tysięcy euro. Przypominam, że mówimy o Walencji, jednym z największych klubów Hiszpanii, a nie o klubie z dolnej połówki tabeli polskiej Ekstraklasy. Tak, żebyście zdali sobie sprawę, gdzie obecnie znajduje się Walencja. Problem polega na tym, że wszyscy czekają na ruch ze strony Petera Lima. Stąd na przykład taka rozpaczliwa okładka, którą tutaj widzicie, dziennika Superdeporte, czyli tej lokalnej gazety, która zajmuje się Walencją, bo wszyscy apelują do Petera Lima: chłopie, obudź się, klub ci upada. Odchodzą kolejni piłkarze, bardzo wielu zawodników opuściło Walencję w tym oknie. Przecież sprzedano za dwadzieścia milionów euro do Milanu Yunusa Musaha. Justin Kluivert wylądował w Bournemouth, ponieważ Walencja nie zdołała go wykupić. Samuel Lino wrócił z wypożyczenia do Atletico. Zakończyły się wypożyczenia Ilaisha Moriby czy Nico Gonzaleza. Odszedł Edinson Cavani, który nie strzelał goli, no był jaki był, no ale mimo wszystko był jakimś tam napastnikiem i oni ściągnęli tylko Pepelu. Dzisiaj Walencja ma kadrę na strefę spadkową, a Peter Lim nie jest w stanie kliknąć Enter pod przelewami na kilkaset tysięcy euro, żeby jakkolwiek wzmocnić ten zespół, ponieważ liczy, że najpierw uda się w jakiś sposób zagospodarować właśnie takich piłkarzy jak ten Marcos André czy Samu Castillejo. Samu Castillejo, słuchajcie, to jest w ogóle też ciekawa historia, ponieważ tego piłkarza chciał Espanyol, a hiszpańskie media, te najbardziej wiarygodne, czytaj Relevo, informują, że Castillejo jest dogadany z klubem Czesława Michniewicza, czyli z Abhą. Wiecie, na czym polega problem? I to jest bardzo istotna informacja w ogóle pod kątem rynku saudyjskiego, że wszyscy są dogadani, ale Abha, choć nie należy do tego Public Investment Fund, czyli do tej grupy czterech klubów, które zainwestował tak naprawdę rząd saudyjski, Te kluby też są uzależnione od rządu, to znaczy one czekają, mówiąc wprost na, jak to napisano na Relevo, na okejkę od rządu saudyjskiego. Oni muszą to klepnąć, wtedy reszta klubów po prostu ruszy na rynek, więc inne kluby w Arabii Saudyjskiej, nie wszystkie oczywiście, no bo Al-Ettifaq ściągnęło Jordana Hendersona, ale wiele klubów ma związane ręce i Samu Castillejo może wylądować w Arabii Saudyjskiej. Może okazać się, że jeśli odejdzie Castillejo, no to wtedy Peter Lim kliknie Enter przy Sergim Canosie, natomiast jak na razie wygląda to po prostu skrajnie niepoważnie, ponieważ mijają kolejne lata i czy to mówimy o Javim Grassi, czy o Bordalasie, czy o Gattuso, czy obecnie o Rubenie Barasze, to każdy narzeka na brak transferów. No naprawdę ta kadra jest tak strasznie pozbawiona jakości w tym momencie, że nic tylko zapłakać nad tą Walencją. Peter Lim może powiedzieć, no ale widzicie, wychowankowie nas uratowali, wychowankowie zapewnili Walencji pozostanie w Primera Division. No dobra, ale dwa razy z rzędu zapewnią. Tutaj też można mieć wątpliwości, czy ci piłkarze nie zaliczą jakiegoś spadku jakościowego. No a dzisiaj ta Walencja prezentuje się po prostu strasznie mizernie, a najbardziej niepokojące dla kibiców jest to, że Peter Lim nie dość, że nie pojawia się w tej Walencji, no bo to, że się nie pojawia, to akurat jest oczywiste, tylko że on po prostu ma ten klub gdzieś, on w ogóle nie reaguje na to, co się dzieje. Oczywiście trzeba wziąć pod uwagę jakiś scenariusz w stylu Peter Lim w końcówce okna uruchomi swoje koneksje, yy, zadzwoni do Jorge'a Mendesa, daj mi te, tego, tego i tego i wtedy jacyś piłkarze po znajomości tam wylądują, no bo rzeczywiście Peter Lim znany jest z tego, że dokonuje wielu transferów, wielu, że dokonuje transferów powiedzmy pod koniec okna, natomiast tu rusza liga. Dzisiaj rusza liga. Swoją drogą zapraszam na mecz Sewilli z Walencją i zapraszam także do skorzystania z oferty promocyjnej Canal Plus. Akurat mecz Walencji z Sewillą będę miał przyjemność komentować. I tu trzeba punktować od razu, żeby za chwilkę Walencja nie znalazła się w jakichś gigantycznych tarapatach, bo na razie to wy- wygląda katastrofalnie. A problem polega na tym, że nawet jeżeli w Walencji pojawiają się jakieś perełki, no to po kolei. Yunus Musah za dwadzieścia milionów euro do Milanu, okej, zarobili, ale moim zdaniem to był piłkarz, o którym gdybyśmy powiedzieli dwa lata temu, że Walencja zarobi dwadzieścia milionów euro, to wszyscy powiedzieliby na Mestalla za mało, da się więcej. Czyli był Ferran za mało, Kangin Lee za mało, teraz kolejny Yunus Musah za mało, Hugo Guillamon, młodzieżowy reprezentant Hiszpanii, w pewnym momencie wypadł zupełnie z koncepcji, czyli też piłkarz powiedzmy z jakimś tam w miarę potencjałem sprzedażowym za kilka, może dziesięć milionów euro. Mamardaszwili wyceniany na dwadzieścia pięć milionów euro, nie ma ofert, mimo że to oczywiście jest perełka. Najbardziej niepokojące jednak jest to, że w Walencji był taki, był, no właśnie, młody środkowy obrońca, mistrz świata U dwadzieścia z reprezentacją Urugwaju, czyli Facundo Gonzalez. Podobno naprawdę perełka. I to miał być taki sygnał dla kibiców Walencji, słuchajcie, nie przejmujcie się, wielu piłkarzy będzie odchodziło. Walencja traci zawodników przede wszystkim strzelających gole, no bo Lino strzelił sześć goli, Kluivert sześć, Castillejo cztery, Cavani pięć. Jeśli odejmiemy tych piłkarzy, najskuteczniejszy był właśnie jeden z tych młodych, czyli Diego Lopez, który zebrał trzy bramki. Do czego zmierzam? Wysyłali sygnał, nie przejmujcie się, my mamy Kanterę, mamy młodych zawodników. No i co się dzieje? Facundo Gonzalez nie jest w stanie dogadać się w sprawach papierkowych, kontraktowych z Walencją i ląduje w Juventusie.
To zwiastuje nam, moim zdaniem na sto procent, debiut Jarka Gąsiorowskiego, czyli reprezentanta Hiszpanii U dziewiętnaście w barwach Walencji. Ale to, że zobaczymy tego Jarka, Jarka przez Y, to może być jakaś sympatyczna ciekawostka, no ale generalnie nie o to chodziło. Walencja jest dzisiaj najgorzej zarządzanym klubem na świecie. A jeśli chodzi o takie ruchy, powiedzmy, spoza mainstreamu, ruchy, na które być może nie zwróciliście uwagi, no to na przykład Kyle Larin, czyli gwiazda Realu Valladolid z poprzedniego sezonu. Piłkarz, który spędził tylko rundę wiosenną w Valladolid w ramach wypożyczenia z Brugi, później został definitywnie wykupiony. Został następnie sprzedany do Majorki. Larin, który w ostatnim sezonie Primera División strzelił osiem goli, było naprawdę blisko, żeby te bramki zagwarantowały Pucelanos utrzymanie w Primera División. To znaczy, gdyby nie Larin, to w ogóle nie byłoby żadnej nadziei na pozostanie, a tak to przynajmniej nadzieja była do samego końca. Oni zagwarantowali sobie opcję kupienia tego piłkarza, kupili za półtora miliona euro, a teraz sprzedają go do Majorki za siedem i pół miliona euro. Ten transfer jest o tyle interesujący, że Majorka przecież ma już jednego znakomitego napastnika, czyli Vedata Muriqiego, który w poprzednim sezonie był jednym z najskuteczniejszych strzelców całej ligi, gromadząc piętnaście bramek. Niewiele jest dzisiaj takich klubów Primera División, w ogóle są takie kluby, które mają problem ze znalezieniem typowego napastnika. A tutaj taka niepozorna Majorka ma dwóch i to dwie typowe dziewiątki. Mało kto w ogóle dzisiaj tak gra, nawet na poziomie Primera División, żeby zagrać na dwie typowe, wysokie, silne dziewiątki. A oni mają dwóch gości, którzy potencjalnie mogą zagwarantować sporo bramek, przy czym w dalszym ciągu nie udało się zastąpić na przykład Kangina Lee. Ciekaw jestem, jakie będą kolejne ruchy Majorki. Mówi się bardzo dużo o Sergim Darderze, który na początku tego okna był łączony z Barceloną. Moim zdaniem to byłby świetny ruch ze strony Majorki i kapitalne zastąpienie Inigo Ruiza de Galarrety, który przeniósł się do Atletiku. Natomiast ciekaw jestem, czy rzeczywiście Javier Aguirre będzie decydował się na taki system z Larinem i Murikim. System pewnie oparty na bardzo wielu dośrodkowaniach, bo tak jak mówię, niewiele klubów Primera División po prostu w taki sposób gra. A być może Majorka gdzieś jeszcze w ostatniej chwili, w ostatnich dniach tego okna planuje opchnąć Murikiego, reprezentanta Kosowa, nie wiem, do Premier League, czy do, do Arabii Saudyjskiej, czy do M L S, gdziekolwiek, no, ponieważ to jest bardzo dobry piłkarz. On się nie sprawdził w Lazio, ale jeśli masz napastnika, który potrafi, jeśli masz skrzydłowego, który potrafi dośrodkować na głowę tak wysokiego napastnika jak Muriqi, no to Muriqi jest naprawdę w stanie gwarantować gole. Wysokiego napastnika ściągnęła też Girona, która sprowadziła Artema Dowbyka, reprezentanta Ukrainy, który w ostatnich sezonach Ligi Ukraińskiej imponował niesamowitą skutecznością. To znaczy w poprzednim sezonie w barwach Dnipro trzydzieści meczów, dwadzieścia cztery gole i sześć asyst. W jeszcze poprzednim sezonie siedemnaście meczów, czternaście goli i pięć asyst, więc można dojść do wniosku, że przerastał ligę. Na pewno nie da się jeden do jednego Dowbykiem zastąpić Tatiego Castellanosa, bo Castellanos to był napastnik o troszkę innej charakterystyce. Taki wyjście na wolne pole, przede wszystkim takie uciekanie z radaru obrońcom, nie taka na pewno typowa, wysoka, silna dziewiątka, a Dowbyk jest właśnie taką wysoką, silną dziewiątką. Ten ruch może być interesujący o tyle, że Girona za sprawą Wiktora Cygankowa, który sprawdził się fenomenalnie na Estadi Montilivi, być może otwiera sobie nowy rynek. Dzisiaj, biorąc pod uwagę te wszystkie problemy finansowe klubów Primera División, to może być bardzo ciekawa opcja na kreatywne prowadzenie swojej polityki, to znaczy otwieranie nietypowych rynków. Jeśli Girona sprowadziła sobie Cygankowa, który kapitalnie się sprawdził, no to po pierwsze przekonała się, że wcale z tymi Ukraińcami nie jest tak źle, że wcale ta adaptacja nie musi trwać dwa lata, tak jak kiedyś mówił Emery w kontekście Jewhena Konoplianki. To raz. Dwa. Cygankow może zadzwonić do Dowbyka i go namówić po prostu na transfer i już będzie im łatwiej. Jak tak dalej pójdzie, to po pierwsze Cygankow się wybije za duże pieniądze do innego klubu, bo jest naprawdę fantastycznym zawodnikiem i być może kolejni Ukraińcy będą po prostu lądowali właśnie w tym katalońskim klubie, który obecnie jest drugim klubem w Katalonii. No tak to w tym momencie wygląda. Dowbyk przychodzi do Girony jako drugi najdroższy piłkarz właśnie w historii tego klubu. Tak a propos otwierania nowych rynków, ciekaw jestem, ile jest w tym prawdy i ciekaw jestem, czy to się zmaterializuje. Natomiast rzadko zdarza się, żeby kluby Primera División były łączone z piłkarzami z polskiej ekstraklasy, a ostatnio tak się złożyło, że jeden klub z Primera División był łączony z dwoma piłkarzami z naszej ligi, to znaczy Celta Vigo, do której trafił Rafa Benitez i gdzie za transfery odpowiada, oficjalnie doradza, no ale odpowiada za te transfery Luis Campos, czyli także dyrektor P S G, która miała zainteresować się Ernestem Mucim z Legii Warszawa, a także Vladanem Kowaczewiczem, czyli bramkarzem Rakowa Częstochowa. Myślę, że Kowaczewicz po prostu by sobie poradził w Celcie Vigo, bo Celta permanentnie od wielu lat ma problem z bramkarzami i jak to, jakby tak prześledzić w ogóle pięć ostatnich lat Celty Vigo, to wydaje mi się, że Kowaczewicz w formie z Rakowa w tych pięciu ostatnich sezonach byłby lepszy niż ci wszyscy bramkarze, którzy przewinęli się właśnie przez, przez Celtę. Byli bramkarze, nie wiem, z F C Porto w C V, jak Agustin Marchesin, no i co z tego? Więc gdyby ten Kowaczewicz tam trafił, to, to nie miałbym wątpliwości, że sobie poradzi. Ale to rzeczywiście może być ciekawa opcja po prostu, żeby pootwierać nowe rynki i żeby potencjalnie sięgać po piłkarzy dużo tańszych. Nie wykluczam, że kiedyś po prostu do tego dojdzie, że kluby hiszpańskie przyparte do ściany zaczną zerkać w kierunku Ekstraklasy. No i co my tu jeszcze mamy? W Las Palmas wylądował Munir El Haddadi. W Las Palmas, czyli w takiej mini Barcelonie, bo prowadzi ich przecież Garcia Pimienta i wielu piłkarzy z Barsą w C V już na wyspach występuje, jak Julian Araujo, jak Sandro, Marc Cardona czy Mika Marmol. Munir El Haddadi zna się z Garcią Pimientą od wielu lat. Trener twierdzi, że jemu odpowiada właśnie ten styl, Munirowi też. No zobaczymy. Ja nigdy nie miałem przekonania do tego piłkarza. Dla mnie Munir to ani nie jest dobry ofensywny pomocnik, ani to nie jest dobry skrzydłowy, ani to nie jest napastnik, natomiast być może właśnie w takim średnim klubie jak Las Palmas sobie poradzi. Na pewno Las Palmas prezentuje futbol przyjemny do oglądania. Co ponadto? Mówi się o tym, że w Atletiku może wylądować Aymeric Laporte. Odszedł Inigo Martinez z Atletiku, więc jest potrzeba ściągnięcia kolejnego środkowego obrońcy, ponieważ liczbowo oni wyglądają bardzo słabo, plus lewa noga za lewą nogę to mogłoby się tutaj sprawdzić. Problem polega na tym, że Laporte ma kontrakt z City.
do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli chyba trudno sobie wyobrazić sytuację, w której Athletic jest w stanie zaspokoić finansowo City, chyba że Laporte wykorzysta swoje możliwości perswazji i, nie wiem, przekona działaczy City, żeby puścili go taniej. Natomiast moim zdaniem Laporte, mimo że tam już jest i Ake, i Gvardiol, czyli piłkarze, którzy znajdują się wyżej w hierarchii Pepa Guardioli, Laporte jest moim zdaniem wciąż za dobrym piłkarzem na Athletic. Ja wiem, że to jest wychowanek Atletiku, że to jest piłkarz, który bardzo identyfikuje się z tym klubem, że to jest wszystko chwalebne i tak dalej, natomiast Athletic jest klubem, który teoretycznie ma walczyć o europejskie puchary, ale może być z tym różnie, a Laporta ja cały czas uważam za zawodnika, który spokojnie może występować na poziomie Ligi Mistrzów. No ale zobaczymy, jaką decyzję podejmie. No i na koniec taki ruch, który nie wykluczam, biorę pod uwagę, że może się nawet dopiąć, zanim ten odcinek się pojawi. Jeśli się dopnie, to pewnie nagram jeszcze jeden oddzielny filmik, czyli Gabri Veiga. Odkrycie ostatniego sezonu, piłkarz, który może okazać się One Season Wonder, nie można tego wykluczyć, bo tak naprawdę jeden sezon rozegrał na wybitnym poziomie, natomiast to jest zawodnik oczywiście młody, rocznik dwa tysiące drugi, piłkarz, który strzelił jedenaście goli, będąc środkowym pomocnikiem grającym w stylu box to box. W pewnym momencie wokół Gabriego Veigi zrobił się taki ruch wśród klubów Premier League, że wydawało się, że jeszcze w czerwcu ktoś po prostu go zgarnie. Nie wiem, czy to City, czy Liverpool, Real Madryt był wymieniany w kontekście Gabriego Veigi. I władze Celty w zasadzie nie robiły z tego tajemnicy. One mówiły, no, że praktycznie nie ma najmniejszych szans, żeby takiego piłkarza utrzymać. I kiedy na przykład Iago Aspas mówił, że on powinien jeszcze zostać dla jego dobra, lepiej byłoby, żeby został. Na pewno byłoby lepiej, żeby został i, i przeszedł jakby kolejną weryfikację, bo na Premier League mógłby być jeszcze za krótki. No to jednak te kluby Premier League ostatecznie się nie zgłosiły, mimo że ta cena też wcale nie jest jakaś wygórowana, bo klauzulę ma czterdzieści milionów euro, a mówiło się, że mógłby odejść za trzydzieści. Teraz zgłasza się po niego Napoli. Jeśli Veiga wyląduje w Neapolu, no to wiadomo, co to oznacza dla reprezentacji Polski tak naprawdę. No to jest transfer jeden do jednego za Piotra Zielińskiego. Oni grają może troszkę inaczej, to znaczy Zieliński jest powiedzmy taki bardziej estetyczny, jeśli chodzi o grę z piłką przy nodze, ten balansik, dribbling, poruszanie właśnie, właśnie pomiędzy liniami. Natomiast Veiga jest taki bardziej bezpośredni w swoim graniu, właśnie taki bardziej zdecydowanie box to box, natomiast po prostu może wejść w buty Piotra Zielińskiego. W każdym razie spodziewam się, że może dziać się bardzo dużo także w ostatnich dniach tego okna, bo taki jest klimat w Hiszpanii, niezależnie od tego, o jakim klubie mówimy, nawet z tych topowych. Sevilla boi się, że odejdzie Bono lub En-Nesyri. Real Betis bierze pod uwagę, że sprzedadzą Guido Rodrigueza bądź Luisa Felipe. Villarreal już się nasprzedawał sporo, no ale może ktoś tam jeszcze wreszcie trafi. W zasadzie w każdym klubie jest jakiś potencjalnie piłkarz do odejścia i bardzo wiele klubów Primera División boi się, że w ostatnich dniach okna wjedzie jakiś pan Saudyjczyk, powie: dzień dobry, reprezentuję Public Investment Fund i bardzo chętnie w Al-Hilal albo w Al-Ittihad widziałbym na przykład takiego Davida Garcia. Jest takie zagrożenie i kluby hiszpańskie boją się, że po prostu nie zdążą na to zareagować.
Ale takie znajdują, takie mają miejsce po prostu obecnie w łańcuchu pokarmowym i, i taka jest rzeczywistość hiszpańskich klubów. Dlatego mam świadomość, że przeglądy tego okienka pewnie nie obfitują w jakieś niesamowite nazwiska, w przeciwieństwie na przykład do klubu Premier League, czy w przeciwieństwie nawet do Ligi Saudyjskiej. No ale cóż, uważam, że ten rynek jest i tak mimo wszystko interesujący i że ten rynek ma jednak jedną gigantyczną zaletę. To znaczy rynek La Liga ze względu na te fenomenalne akademie potrafi się w kapitalny sposób sam odświeżać i ktoś kupi, jakiś klub z Arabii Saudyjskiej kupi jakąś perełkę, to za chwilkę wyskoczy po prostu kolejny Gabri Veiga czy Rodri Sanchez z Realu Betis i tak dalej. Będzie się jeszcze działo do końca okna, więc na pewno będą pojawiały się tutaj odcinki, a wypiszcie w komentarzach, o jakich klubach La Liga chcielibyście usłyszeć właśnie takie oddzielne odcinki, na przykład piętnaście czy dwadzieścia minut o, o jednym klubie. Zapraszam raz jeszcze do skorzystania z promocyjnej oferty Canal Plus. Rusza La Liga. W pierwszy weekend słyszymy się przy meczach Sewilli z Walencją, a także Betisu z Villarrealem, no i oczywiście przy Ola La Liga, które możecie także oglądać w Canal Plus Online. Dziękuję za uwagę, do następnego razu.